Zeszłoroczna inflacja wyhamowała, a razem z nią zniknęła szansa na dużo większe renty i emerytury. To już pewne, tak niskiej podwyżki świadczeń nie było od lat. Rolnicy zaciekle walczą o ziemię. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa zalewają oferty, a procedury ciągną się w nieskończoność. O jedną działkę stara się nawet czterdziestu rolników. Mięso z probówki trafiło do sklepów. Na razie tylko w jednym z europejskich krajów, ale wprowadzenie go na rynek także w Polsce może być kwestią czasu. Nazywam się Patryk Wołosz i zapraszam na Rolnik Info News, czyli szybki przegląd najważniejszych wydarzeń z kraju i świata. Zanim zaczniemy, serdecznie zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji kanału Rolnik Info. Mamy już prawie sto piętnaście tysięcy subskrybentów, ale większość widzów nadal ogląda nas bez subskrypcji, a to właśnie dzięki nim możemy się rozwijać i tworzyć coraz lepsze materiały. Na wysokie podwyżki rent i emerytur rolniczych nie ma co liczyć. Inflacja w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniosła trzy i sześć dziesiątych procent, czyli znalazła się powyżej górnego odchylenia celu inflacyjnego N B P, który wynosił trzy i pół procenta. To przekłada się na niską waloryzację rent i emerytur KRUS. To już pewne, że w tym roku świadczenia zostaną podniesione o zaledwie pięć i pół procenta. Osoby otrzymujące najniższe emerytury i renty z powodu całkowitej niezdolności do pracy, a także renty rodzinną i socjalną, dostaną zaledwie dziewięćdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy więcej. W przypadku renty z tytułu częściowej niezdolności do pracy mowa o wzroście o siedemdziesiąt trzy złote i czterdzieści sześć groszy. Dodatek pielęgnacyjny zostanie za to podniesiony zaledwie o osiemnaście złotych i piętnaście groszy. To najniższa waloryzacja od lat, podkreślają branżowe media. Uważacie, że taki system waloryzacji oparty o dane inflacyjne jest sprawiedliwy, czy rząd powinien raczej szukać innych rozwiązań? Umowa Mercosur nie może zostać przyjęta w takiej formie, w jakiej jest proponowana, uważa polski rząd. Chodzi o porozumienie handlowe między krajami Unii Europejskiej a krajami Mercosur, takimi jak Argentyna, Brazylia i Urugwaj, które zakłada między innymi zniesienie ceł na dziewięćdziesiąt jeden procent produktów eksportowych i objęcie szczególną ochroną europejskich produktów regionalnych. Na horyzoncie nowe możliwości handlowe i realne zagrożenia. Europejscy rolnicy boją się napływu tańszych produktów do Europy. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi Czesław Siekierski podkreśla, że zablokowanie umowy w proponowanej formie jest bardzo ważne dla interesów rolników. W tej chwili Komisja Europejska wstrzymała formalne zatwierdzenia i sądzę, że zmierza w kierunku dokonania pewnych zmian, powiedział na posiedzeniu Pomorskiej Rady Rolnictwa. Rolnicy walczą o ziemię. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa informuje, że o jedną działkę ubiega się nawet czterdzieści osób. Chętnych nie brakuje, a procedury ciągną się, mogłoby się wydawać, w nieskończoność. Dyrektor generalny K O W R Henryk Smolarz przekazał, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wydzierżawiono sześćdziesiąt pięć procent więcej ziemi niż rok wcześniej. Mowa o czterdziestu trzech tysiącach hektarów państwowych gruntów.
Proces ten jednak nie przebiega tak sprawnie, jak chcieliby tego rolnicy. Sprawy nie ułatwia wzajemna rywalizacja. Wyniki przetargów są często kwestionowane z najbardziej błahych powodów. Nie ma się czym chwalić, ale oddział terenowy w Opolu nadal jeszcze nie rozstrzygnął serii przetargów z końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ze względu na skomplikowaną procedurę przetargów ofertowych, przyznał zastępca dyrektora generalnego K O W R Tomasz Ciodyk. Resort rolnictwa wprowadza ważne zmiany w dopłatach bezpośrednich. Nowe przepisy mają uznać za kwalifikujący hektar także te elementy krajobrazu, które wyłączono z produkcji wskutek rozszerzenia ekoschematu grunty wyłączone z produkcji. Dzięki temu rolnicy mogą liczyć na wsparcie uwzględniające nie tylko ziemie ugorowe, ale także te grunty, na których znajdują się nowo utworzone obiekty, takie jak miedze, rowy, pojedyncze drzewa lub linie drzew, żywopłoty albo oczka wodne. Zmiany mają wejść w życie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Będzie mogło z nich, z nich skorzystać ponad czterysta tysięcy osób. Mięso z probówki trafiło na sklepowe półki. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, stało się rzeczywistością. Do sklepów wprowadził je startup Meatly, któremu jako pierwszemu w Europie udało się zdobyć pozwolenie na sprzedaż tego typu produktów. Meatly hoduje mięso z komórek jaja kurzego. W środowisku bogatym w wodę i odpowiednie składniki odżywcze tworzą one białkową masę już po kilku tygodniach. Na razie stworzonym w laboratorium mięsem zajadają się czworonogi. Mowa o Chick Bites, limitowanej serii przysmaków dla psów, które zawierają cztery procent drobiowego mięsa komórkowego. Produkt można kupić tylko w Wielkiej Brytanii. Dajcie znać, czy jesteście zwolennikami tego typu rozwiązań. Czy wprowadzenie sztucznie wyhodowanego mięsa do sprzedaży uważacie za dobry pomysł? A może myślicie, że takie produkty powinny trafiać też na nasze stoły? Może być też tak, że cały pomysł wydaje Wam się zbyt kuriozalny i kontrowersyjny. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Na koniec zachęcam do zostawienia łapki w górę i oczywiście do subskrybowania naszego kanału Rolnik Info. Cały czas się rozwijamy, a pomoc w postaci klikniętej subskrypcji pokazuje, że mamy dla kogo tworzyć coraz lepsze materiały. Dodatkowo, jeżeli zasubskrybujesz nasz kanał, nie przegapisz kolejnych filmów, które dla Ciebie przygotowujemy. Nazywam się Patryk Wołosz, a to był Rolnik Info News. Do zobaczenia.